Siostra? A, nic, nie, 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 Daj Robux, bo chcę zrobić nowego skina dla mojego męża. Nie, xda. No aha, tylko powiem, mamietka, ze mnie bijesz. Jezu, dziecko, ogarnij się, idź do swojego męża. Niech on ci da. No okej, okay, Boże. To Nara. Pa, xd. O kura, co tu się stało? Tu nic, ale z tobą to chyba coś się wydarzyło. No a ciebie to tornado przeszło. W ogóle, co to za skin xd? Piękny w przeciwieństwie do twojego... Hej, baby. Hej? Witamy na grupie miłych ludzi. A co to było? Sorry, to mój bąk. Kotku młoda damo, z tego się nie żartuje. Czemu? Ktoś rzuca czary. Aha. A w ogóle czy tak robi tu ta babcia? Jest z nami. Nie odzywaj się, kocie. Nie mów na mnie tak, babo. Oj, oj, oj. Jak się rozkręcę, to będzie po tobie, więc uważaj. Ha, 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 ha. Też mi coś. Gaa. Jezu. X, D, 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 D. Help, co jej się dzieje, XD. Została opętana. OMG. Boże, to pomóż. Go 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 go, go, go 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 Nie mogę co tu się odwala? Jezu Przenajświętszy. Nie wierzę w to. A jednak... Przod. Baranek Szaun tańczy tańczy i się zbebolił, zbebolił, zbebolił. Baranek Szaun martwi potęga. Wójciejczok, nie ukaki?